Sorka za małe opóźnienie, ale nagrywam ten odcinek jeszcze raz, no bo za pierwszym razem nie wyszedł. W każdym razie jedno jest pewne. Szósty sezon My Little Pony zsie. Hejka, z tej strony Paradoks, witam wszystkich w wielkim podsumowaniu sezonu szóstego My Little Pony. Dobra, ja po prostu nie wiem, jak to skomentować. Ja od samego początku wiedziałem, że to będzie złe, ale z takim nastawieniem, no nie spodziewałem się, że to będzie aż tak złe, bo co tu się odpieprza. Muszę tylko przyznać, że nie obejrzałem większości odcinków do końca, bo najnormalniej w świecie nie dałem rady. W całym sezonie jest tylko jeden dobry odcinek. Zgadnijcie który.
Whatever. I don't care as long as none of you get in my way. I have a gauntlet to win.
Reszta jest po prostu nudna. Przez cały niemalże sezon nie dzieje się praktycznie nic wartego uwagi, a często odcinki niosą ze sobą tak głupie przesłanie, że nawet nie wiem, co powiedzieć. Ale to nic w porównaniu z tym, co dali nam na koniec. I żeby tradycji stało się zadość, przyjrzymy się dokładnie ostatniemu odcinkowi. Czy może mi ktoś powiedzieć, gdzie się podział pierwszy part ostatniego odcinka? No nieważne, po prostu ją wam opowiem. Zaczyna się tym, że Starlight pomaga Twilight w bibliotece, a następnie dostaje zaproszenie na imprezkę z okazji zachodu słońca. No w każdym razie na imprezkę w jej starej wiosce. No i boi się tam iść. Następnie ma zły sen, żeby nawet debil się skapnął, że ona boi się tam iść. A potem prosi Trixie, żeby poszła z nią, ona idzie z nią tam, a następnie ona ucieka. Znaczy w sensie Starlight ucieka stamtąd, no bo tak. I wraca z powrotem do Ponyville. Okazuje się, że podmieńcy po 3 sezonach wracają i podszywają się pod Menesze i tak jakby przejęły całą wioskę. Mało tego, okazuje się również, że podmieńcy przejęli też Canterlot i Kryształowe Królestwo i to w taki sposób, że nikt się nawet nie zorientował. Nie pytajcie jak, tylko zaakceptujcie. No i teraz Starlight razem z Trixie, Toraxem i Discordem muszą uratować sytuację. Ale czy mi się uda? Czy kogokolwiek to interesuje? Czy jest w ogóle sens ciągnięcia tej serii? Przyjrzyjmy się zatem kolejnej części. Okej, więc nasi bohaterowie podziwiają zamek podmieńców ze wzgórza i zastanawiają się właściwie, co mają, kurde, zrobić.
And what else could we possibly need?
A Draconequus with magic and half a brain might help.
Co to jest Draconiquest? Serio, bo pierwsze słyszę. No ale niestety odkrywają, że...
Chrysalis' throne is carved from an ancient dark stone that soaks up outside magic the same way changelings soak up love. It's how she keeps the hive safe.
Wow! No to w takim razie jest to forteca nie do zdobycia. Dobra, poddajemy się, choć... No oczywiście, że nie.
Without magic, I have no idea. But no pony else is coming.
No właśnie nie. Mogłaś po prostu wrócić do tej wioski, z której uciekłaś i poprosić o pomoc. Wtedy pojawienie się tej wioski w tym odcinku miałoby jakikolwiek sens, ale jednak Starlight uznaje, że we czwórkę na pewno im się uda.
A więc idą we czwórkę do zamku i po drodze stwierdzają, że może by wymyślić jakieś hasło, żeby się rozpoznać, no bo w końcu to walka z podmieńcami.
Like a secret code. How about if I say we are and you say doomed?
Dostają się do zamku bez większych problemów, a ich plan polega na tym, żeby zniszczyć tron Crystal, no tej królowej podmieńców, żeby odzyskać magię i wszystkich rozwalić. Tylko co z tego, że go zniszczycie, skoro materiał, z którego jest zbudowany, nadal tam będzie. Ale jak na szósty sezon My Little Pony przystało, pieprzyć logikę.
I'm just barely keeping it together, and it would be wonderful if you two could actually try to help instead.
A dla mnie byłoby cudowne, gdyby postać Starlight w ogóle mnie obchodziła. Aż mnie dziwi, jak wielką rolę tu odgrywa, skoro w sezonie poświęcono jej góra 3 odcinki.
Once I made a few friends, I guess I just sort of forgot about the whole feeding thing.
Is that about the same time your wings changed?
I guess so.
Zapamiętajcie tą scenę, bo tak jakby jest kluczowa.
Around chit-chatting about feeding and not feeding. I have a Fluttershy to save!
Dobra, Discord to jest jedyna zaleta tego odcinka. W ogóle to jest zaleta tego sezonu, bo tylko on tu jest naprawdę śmieszny i sprawia, że jakoś tak w niektórych odcinkach nie zasypiasz, no bo nawet fajne żarty rzuca. Oczywiście podmieńcy ich znajdują i wtedy Starlight wymyśla genialny plan.
Looking for some pony?
Not exactly great and powerful, but effective.
I'll take it.
Klutzy?
Draconiquest.
Draconiquest.
Chwila, moment. Widzimy, jak podmieńcy go gonią, a chwilę później już zgubił pościg i jest w grupie. Jak? A no tak, zapomniałem. Pieprzyć logikę.
Two of the changelings didn't go with the rest.
Oh, with an intruder in the hive, they went to protect the queen. <laughs> Good thinking, Starlight.
A ta reakcja to po co tutaj jest? Przecież zwróciła uwagę na dobrą rzecz, a to wygląda tak, jakby powiedziała przez przypadek coś mądrego. Następnie Discord odwraca uwagę straży
It is absolutely ridiculous that that worked.
i zostaje schwytany przez podstęp, który kompletnie nie ma sensu, bo mogły się równie dobrze na niego po prostu rzucić, ale walić to. A potem jesteśmy świadkami chyba jednej z najgłupszych scen, jakie widziałem w życiu.
Way, we're almost there.
I know this trick. If he says to go left, we should definitely go right. He's leading us to a swarm waiting to attack.
<sighs> Okay, I'll handle it.
Co?
Wait, what?
I call it the Changeling Catcher. Run! Ta-da!
Po co to zrobiłaś? Przecież mogliście po prostu pójść drugim tunelem. Nie wiem, niech mi ktoś poda jakiś logiczny powód, dlaczego ona to zrobiła. Następnie nasza dzielna dwójka trafia do sali tronowej, gdzie łapią ich podmieńcy, no i dzieje się to.
O matko. O matko! Tak, i nagle każdy podmieniec wie, co to znaczy dzielić się miłością i umie to zrobić. I najlepiej niech wszyscy się przemienią, a ich przemiana rozsadzi tron. Koniec, happy end.
There is no revenge you could ever conceive of that will come close to what I will exact upon you one day, Starlight.
No, a wiesz, że bez swojej armii to możesz co najwyżej gówno zrobić. A na koniec wróćmy jeszcze do naszej bezcelowej wioski, żeby dać jakiś głupi morał. Koniec! Matko! To dopiero było gówniane zakończenie. Zresztą podobnie jak reszta tego sezonu. Były też takie osoby, które mi pisały, że pierwszy odcinek, który mi się kompletnie nie podobał, to tylko taki wstęp do zarąbistego końca. No ale wszystkie wątpliwości chyba zostały już rozwiane. W sensie nie! Nie ma żadnych nawiązań do tego, co się dzieje w pierwszym odcinku. Ba, nawet postacie, które się pojawiły w pierwszym odcinku, w tym zostają jedynie wspomniane. Właściwie tego pierwszego odcinka mogłoby zupełnie nie być, a w zakończeniu by się nic nie zmieniło. W każdym razie moim zdaniem szósty sezon My Little Pony to jest jedno wielkie G. Z 24 odcinków tylko jeden jest dobry. No ale może siódmy sezon będzie lepszy. Albo może łaskawie Hasbro zakończy tą serię i zacznie może, no nie wiem, jakąś nową. Nie wiem, co się stanie, mam nadzieję, że ta druga opcja, no ale w każdym razie jedno jest pewne. Do zobaczenia w kolejnej paradoksalnej recenzji. Narka.